I właśnie mijamy główki. Zielona, czerwona. W porcie spokój, kompletna cisza. A tu jakiś żaglowiec stoi. Nie wiem, czy to nie jest Zawisza Czarny. Zaraz będziemy sprawdzać. A my sobie płyniemy. Zwolnię troszkę. Jesteśmy w porcie w Helu. Troszeczkę zwolniłem. Ładnie widać teraz. Główki. Zielona, czerwona. Tam Gdańsk został. Piękną poświatę daje. My sobie płyniemy. Ale flauta. Kurde, miało mocniej wiać. Tu prognoza się nie trafiła. Totalna cisza. Totalny bezruch. Pięknie. Dlatego zawsze trzeba prognozy na bieżąco sprawdzać, a i tak inaczej zgoła jest. Także pięknie.